Shipy to coś, co każdy uwielbia, więc nie mogło ich zabraknąć w LEGO Dreamzzz. Ale czy te shipy w ogóle są fajne i jaka jest szansa na to, że one przetrwają? Więc w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o shipach w LEGO Dreamzzz. Ale zanim go zaczniemy, to pora na zaklęcie rzucone przez Dawida 835. Hokus, pokus, czary, mary, nocny łowca to twój stary. Ej no, nie działa, nic się nie dzieje. Dobra, przeczytam to jeszcze raz i bardziej wyraźnie. Hokus, pokus, czary, mary, nocny łowca to twój stary. Ej, czemu nagle zrobiło się takie ciemno? Co jest, jakieś pioruny biją? Ej, jeszcze jakieś dziwne odgłosy słyszę. No ktoś idzie mi do pokoju. Czemu zrobiło się jeszcze ciemniej? Idę to sprawdzić.
Ha, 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 już nie wróci.
Uff, na szczęście zamknąłem gościa w szafie. No to można stwierdzić, że zaklęcie działa. A jeśli chcesz, aby to twoje zaklęcie pojawiło się tutaj w następnym odcinku, no to polecam zasubskrybować kanał i napisać w komentarzu swoje zaklęcie. Ważne, tylko subskrybenci mają szansę się tutaj pojawić. Do tego zostaw łapkę w górę, a teraz pora zacząć odcinek. Pierwszy z shipów, który poznaliśmy już w pierwszym sezonie LEGO Dreamzzz, jest to Mateo i Zoe. Mateo, czyli nieśmiały chłopak, który raczej nie ma za wielu przyjaciół. I Zoe, która w ogóle się nie chce z nikim przyjaźnić. A to zapewne dlatego, że w dzieciństwie naprawdę wiele przeszła. W serialu kilka razy widzieliśmy takie scenki, po których można poznać, że twórcy chcą ich shipować. Dla mnie osobiście jest to ship doskonały. Niby dwa przeciwne charaktery, a jednak takie same. Do tego ta scenka w pierwszym sezonie, gdzie oni prawie złapali się za ręce. Tego, co można zauważyć, prawdopodobnie jest to taki ship, który będzie rozwijany przez wiele, wiele sezonów. Ponieważ rozwija się on dość wolno, ale właśnie to fani lubią i to fani chcą oglądać. Przyznam się, ja też w tych fanach jestem. Ta, no w sumie może się ten ship nie udać tylko wtedy, gdy LEGO porzuci projekt LEGO Dreamzzz. Jest to możliwe, bo sami wiecie, jak potraktowali LEGO Chimę i LEGO Nexo Knights. Ale na razie jestem pełen nadziei i naprawdę wierzę, że ten ship się uda. No i mamy tutaj też drugiego shipa, którego poznajemy w drugim sezonie i jest on kompletnie przeciwny do tego pierwszego. Dużo szybciej się on rozwija, bo tutaj już mamy wprost to pokazane. Do tego mamy dwa totalnie przeciwne charaktery postaci. Astrid to kujonka i do tego niepełnosprawna dziewczyna, a Logan to dusza sportu i chuligaństwa. I powiedzcie mi, co tutaj nie pasuje w tym shipie?
Moim zdaniem totalnie nic. Jest to naprawdę kolejny dobry ship. Czy ten ship się uda? Prawdopodobnie tak, bo jest to ship, który się szybko rozwija, a do tego widzimy, jak te postacie się zmieniają, gdy widzą siebie nawzajem. Czyli w LEGO Dreamzzach dostajemy coś, z czym nowe LEGO Ninjago na chwilę obecną sobie nie może poradzić. Więc jeśli ktoś lubi shipy tak jak ja, to naprawdę zachęcam do obejrzenia LEGO Dreamzzów. A który ship moim zdaniem jest lepszy? Jest to Zoe i Mateo. Obydwa te shipy są naprawdę dobre, chociaż ten pierwszy trochę bardziej do mnie przemawia.